To teraz chciałabym przejść do wątku kompetencji filozoficznych, to znaczy zapewne jak się tyle lat naucza w szkole, to poglądy na to, po co, dlaczego i jak się zmieniają. I czy mógłbyś powiedzieć, wyrazić swoje takie dzisiejsze credo nauczyciela filozofii?
Mhm.
Po co i może jak to za moment?
Mhm. Mnie, a może zacznę od pewnej takiej metafilozoficznej deklaracji. No, wskażę może na pewne nurty w filozofii współczesnej, czy pewne tradycje filozoficzne, które są mnie bliskie. Otóż bliska mi jest filozofia analityczna. Bliski ciągle jeszcze, pomimo pewnych zastrzeżeń, narastających zastrzeżeń, bliski mi jest amerykański pragmatyzm, ale bliska jest też mi klasyczna tradycja filozofii. I tak przede wszystkim jakby zadanie nauczyciela filozofii widziałbym w nauczaniu porządnego myślenia. A z porządnym myśleniem też się łączy porządne mówienie. Chodzi tutaj o po prostu jakąś jasność w wyrażaniu myśli, a także o zdolność, umiejętność uzasadniania wyrażanych poglądów. No to są takie, myślę, podstawowe kompetencje, niezależnie od tego, jakie to będą poglądy, to wydaje mi się, że, że no, o coś...
Czyli kompetencje takie komunikacyjne i logiczne, można powiedzieć.
Tak, tak. Mhm.
Yy. Czyli ja pozwolę sobie drążyć jeszcze ten wątek bycia filozofem i bycia nauczycielem filozofii. To co w takim razie, bo, bo rozumiem, że nauczyciel, który naucza kompetencji i logicznych, i komunikacyjnych, sam musi je posiadać. Tak?
No dobrze było, oczywiście wydaje się, że to...
<laughs> Znaczy, mówimy o skutecznym nauczaniu.
to...
Ten, kto skutecznie naucza, sam nie może być pozbawiony tych kompetencji, tak?
Tak. Tak. Mhm.
To jaki element sprawia, który dodany do tych kompetencji z kogoś kompetentnego komunikacyjnie i w zakresie logiki, czyni filozofa?
Mhm.
Co się jeszcze musi pojawić, żeby, żeby przeprowadzić się na pole filozofii?
Mhm. Mhm. No tutaj jednak y, jakaś taka mm, treść się musi filozoficzna y, pojawić. Y, czyli jednak y, chodzi też o podejmowanie pewnych filozoficznych kwestii. I to jest pytanie, jakie kwestie są filozoficzne. No takie najbardziej, nie wiem, ogólne i podstawowe, dotyczące człowieka, świata.
Czyli poza tym takim wątkiem umiejętności musi się pojawić coś z charakterystycznych dla filozofii pytań, tak?
Tak.
Żeby, żeby według ciebie to już był dyskurs filozoficzny.
Mhm.
A jak to się dzieje na zajęciach? To, na, to znaczy na zajęciach starasz się uczyć myślenia i mówienia w oparciu, no na pewno, bo wspomniałeś o historii etyki, tak?
Mhm.
W oparciu o ten element filozoficzny, o te klasyczne pytania filozoficzne. Ale czy na przykład znajdujesz miejsce na to, żeby rozmawiać o sprawach, które, no można powiedzieć, są odległe od filozofii?
Mhm. Y, tak, ja w ogóle y, każdy rok szkolny rozpoczynam od zajęć, y, pod, y, których temat brzmi y, zasady racjonalnej dyskusji. Y, w pierwszej klasie wspólnie ustalamy te zasady, które przez następne lata mają obowiązywać, w kolejnych latach je sobie przypominamy. I następnie w ciągu tych trzech lat w liceum przynajmniej raz w miesiącu staram się prowadzić zajęcia, których temat brzmi współczesne problemy moralne. No i tutaj pojawiają się najróżniejsze kwestie, często zainspirowane jakimiś bieżącymi zdarzeniami w życiu społecznym Polski czy świata. I tutaj to jest, myślę, taka okazja do ćwiczenia tych kompetencji komunikacyjnych i logicznych. Te zajęcia mają taki charakter dyskusyjny. I mnie osobiście jako prowadzącemu te zajęcia zależy przede wszystkim właśnie na tym, aby uczniowie przestrzegali owych zasad racjonalnej dyskusji, czyli tutaj jakby z mojej strony te poglądy, które oni głoszą, są drugorzędne, prawda? Mniej, mniej ważne. Ja, ja tutaj zwracam uwagę właśnie raczej na tą formę, tą logiczną formę ich, ich wypowiedzi. To, czy właśnie y, poglądy, które głoszą, potrafią oni uzasadnić i tym podobne kwestie.
No myślę, że takie stanowisko w potocznej świadomości, w potocznym i przy potocznym rozumieniu słowa etyka może się wydawać kontrowersyjne, bo wielu ludzi etykę utożsamia z gotowymi receptami na życie i jak funkcjonować, żeby było dobrze
Mhm.
i poprawnie.
Mhm.
I w związku z czym, gdybyś mógł teraz wyjaśnić, jaka to wartość czy istotna, istotna korzyść mieści się w tych umiejętnościach myślenia, mówienia, że warto dla niej znaleźć miejsce w szkole, która, jak wiadomo, jest przepakowana różnego rodzaju przedmiotami i materiałem, który trzeba na nich realizować?
Mhm. Ja bym chciał się odnieść do pierwszej tej części Twojego pytania, gdzie tam mówiłaś o etyce pojmowanej jako zbiór gotowych recept na życie. W ramach tych zajęć, które prowadzę, tak rozumiana etyka też się pojawia, chociażby przy okazji tych zajęć z historii filozofii, gdzie tam no, różne koncepcje dobrego życia pojawiały się, prawda? I my zapoznajemy się z tymi koncepcjami i też staramy się je odnieść do naszego doświadczenia. Staramy się zastanowić, czy one są wartościowe, czy zachowują swoją ważność. Plus jeszcze też wspomniałem o tych zajęciach psychoedukacyjnych. Otóż wydaje mi się, że współcześnie może nawet więcej na temat dobrego życia ma do powiedzenia psychologia niż, niż filozofia. I tam oczywiście no, trudno powiedzieć, że jestem laikiem w tej dziedzinie, no ale na tyle, na ile się orientuję, staram się też uczniom tutaj prezentować różne koncepcje, zwłaszcza z nurtu psychologii humanistycznej, czy tak, z taki nowo powstały i dynamicznie rozwijający się nurt psychologia pozytywna, które wprost właśnie mówią, nie koncentrują się na jakichś patologiach, deficytach, prawda, nie wchodzą w terapię, tylko raczej mówią o tym, jak żyć, żeby żyć pełnią życia, żeby nasze życie było możliwie jak najbardziej szczęśliwe.
Mhm. Y, czyli y, jakiś ten element, y, że tak powiem, y, recepty na życie się u Ciebie na zajęciach pojawia, czy propozycji chociażby?
Tak. Owszem, tak. Z tym, że tu bardzo ważna jest forma, prawda? No, te, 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 tego typu wskazania czy zalecenia, no oczywiście one się nie pojawiają w takiej formie autorytatywnej czy autorytarnej, nie w takiej formie, że trzeba przyjąć, nie można odrzucić, zakwestionować, tylko jako pewne propozycje. Jeszcze takim ważnym elementem z tego zakresu, który się pojawia, no też są wskazania, wskazania moralne religii świata, o, o których wcześniej wspominałem, z uwzględnieniem też religii chrześcijańskiej, prawda? Bo dlaczegoż by nie? To też bierzemy pod uwagę w czasie naszych zajęć.